Nazywam się Kamila Mańkowska, jestem z czwartej A. Chciałam przeprowadzić z Panią wywiad na temat y, pracy w bibliotece szkolnej. Jakie książki Pani lubi czytać?
Och, to jest szeroki temat. E, Lubię czytać praktycznie wszystko. E, Kiedyś skupiałam się bardziej na e, książkach e, historycznych. E, W tej chwili, e, ze względu na to, że pracuję w bibliotece szkolnej, e, czytam dużo książek dla dzieci, żeby wiedzieć, co dzieciom polecać.
Jak pracuje się Pani w bibliotece szkolnej?
Pracuje mi się wspaniale, przede wszystkim dlatego, że mam kontakt z dziećmi w różnym wieku, no i kontakt z książkami. Mogę sobie trochę poczytać w wolnych chwilach i doradzać dzieciom, co warto wybrać, jakie książki powinni przeczytać.
Co lubi Pani robić w wolny czas?
Hmm. W wolnym czasie przyznaję, że czasami czytam książki, ale przede wszystkim moją pasją jest mój ogród. Uwielbiam hodować rośliny, rozmnażać je i pielęgnować.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Czy jest Pani zadowolona ze swojej pracy i swojego wyboru? Czy dzisiaj inny zawód lub może przedmiot nauczania?
Bardzo lubię mój zawód i jestem zadowolona z niego, chociaż kiedyś pracowało się dużo łatwiej, a teraz jest trudniej, dlatego że dzieci są niecierpliwe, takie pobudzone, trudno ich czymś zainteresować. Wolałyby działać na komputerach, na laptopach, na tabletach. Tego szkoły nie mają niestety w takiej ilości, żeby pasował, żeby były dla każdego dziecka. Ale pracę bardzo lubię. Jest to praca taka, która mi daje satysfakcję. Bardzo lubię pracę właśnie w klasach młodszych i kiedy widzę, jak dzieci poznają literki, liczby, jak piszą, jak się uczą czytać, czyli jak zdobywają swoje umiejętności i się rozwijają. I to mi daje satysfakcję. A czym inną pracę jakąś zmieniła, trudno powiedzieć, może na bardziej spokojną, bo coraz bardziej przeszkadza taki szum, hałas, dzieci są teraz głośne i wolałabym właśnie, żeby była jakaś praca bardziej powodująca taka, że, że jest ciszej.
Dziękuję. Lubi Pani swoją pracę?
Lubię swoją pracę, a szczególnie wtedy, kiedy widzę jej efekty, czyli umiejętności, jakie zdobywają dzieci, mogę sprawdzić, widzę, że są chętne do pracy, że są takie zaangażowane, że rodzice pomagają, to też jest ważne, szczególnie w młodszych klasach, w których ja pracuję, ale lubię swoją pracę.
Dobrze, dziękuję. Czy tęskni Pani za swoją byłą klasą?
<laughs> No, tęsknię, bo tak zżyliśmy się bardzo z klasą czwartą A. Mieliśmy dużo różnych imprez, uroczystości, wyjazdów, wycieczek. Dużo rozmawialiśmy, mieliśmy dużo projektów. Ale miło mi jest, że mnie odwiedzacie, że przychodzicie do mnie na przerwę, że rozmawiamy, czy po lekcjach czasami i wtedy ta tęsknota jest taka trochę mniejsza. Dziękuję.
Dziękuję za udzielenie wywiadu. Miłego dnia.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam całą czwartą A i panią Elżbietę Magdę.
Mam na imię Milenka i jestem z klasy czwartej A. Jesteśmy grupą dziennikarską i zaprosiliśmy na wywiad panią Anię Czerwińską.
Dzień dobry.
Dobrze. Na czym polega pani praca?
Moja praca polega na tym, że otwieranie szkoły, zamykanie, po prostu sprawdzanie wszystkich okien, czy są dobrze zamknięte, czy jest szkoła zamknięta. Na tym moja praca polega.
Czy łapie pani wagarowiczów?
Jeżeli bym spotkała gdzieś wagarowiczów, to na pewno bym złapała, ale do tej pory nikogo nie złapałam, bo na razie są dzieci bardzo spokojne i nie chodzą na wagary.
Co robi pani najchętniej w swojej pracy?
No, w swojej pracy co najchętniej, no tak zwany, dzieci puszczam do szkoły, sprawdzam buciki, czy mają zmienne, czy yy, w szkole jest czysto. No i co jeszcze tak mogę powiedzieć, wkoło szkoły otwieram, o tak, to jest moja praca w szkole.
Dobrze. E, czy lubi pani kontakt z młodzieżą?
Bardzo lubię.
Czy lubi pani swoją pracę?
Tak, lubię swoją pracę.
Czy pani lubi najbardziej y, robić po pracy?
Co najlepiej, najbardziej lubię po pracy robić? No wiadomo, przychodzi się z pracy, w domu jest dużo obowiązków, trzeba ugotować, posprzątać i odpoczywam później.
Czy woli pani kontakt z dziećmi czy z młodzieżą? Dlaczego?
To znaczy, ja lubię z jednymi i z drugimi, dlatego że ja lubię dzieci, z dzieciakami lubię się bawić, z młodzieżą też lubię rozmawiać dużo. No także lubię z jednymi i z drugimi mieć kontakt dobry.
Czy pani praca jest ważna dla szkoły?
No to chyba ważna, skoro ja tu przychodzę, otwieram, sprzątam, pilnuję dzieci, żeby nie uciekali mi na przerwie na pole, do sklepów, więc chyba jest dla mnie bardzo ważna, was przypilnować.
Dziękuję. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję ślicznie.
Do widzenia.
Cześć, jestem Pola, jestem z klasy czwartej A. Chciałabym przeprowadzić z Tobą krótki wywiad.
Cześć, jestem Natalia z ósmej B. E,
Ym, czy podoba Ci się w Polsce?
tak, podoba.
Jakie jest Twoje ulubione zwierzę?
E, pies.
Ym, czy podoba Ci się kultura Polski?
E, tak, podoba.
Jak długo jesteś w Polsce?
E, pięć miś- miesiąców.
Czy znalazłaś przyjaciół w Polsce?
A, mm, tak.
Dzień dobry, dzisiaj rozmawiamy z panią Katarzyną Stępień, wicedyrektorką Szkoły Podstawowej numer dwa imienia Jana Pawła drugiego. Czy możemy zadać parę pytań?
Tak, proszę bardzo.
Czym konkretnie zajmuje się wicedyrektor szkoły?
No, akurat obowiązki wicedyrektora szkoły są e, dosyć obszerne. E, Czyli można by powiedzieć, że ogarniam całą szkołę, tak nieładnie powiem. E, Czyli zajmuję się trochę nadzorowaniem funkcjonowania szkoły, od układania planu lekcji, który co prawda w tej chwili nie układam, ale zatwierdzam, żeby było wszystko dobrze ułożone, po sprawdzanie dyżurów, pisanie ocen nauczycieli, nie wiem, koordynowanie wszelkiego rodzaju imprez, kalendarza szkolnego, także bardzo, bardzo dużo obowiązków.
Czy pani praca jest stresująca?
Myślę, że praca może być stresująca, ale myślę, że to też zależy od osoby. Ja podchodzę, albo staram się podchodzić do swojej pracy ze spokojem. I nie kosztuje mnie to jakoś bardzo du- dużo stresu.
Czy lubi pani swoją pracę?
Tak, bardzo lubię. Lubię pracę z dziećmi. Uczniowie mogą przyjść, prawda, porozmawiać, tak jak wy teraz.
Czy ma Pani tremę występować publicznie?
Generalnie nigdy nie lubiłam występować publicznie i początkowo był to dla mnie bardzo duży problem. Natomiast w tej chwili to nie jest tak, że w ogóle nie jest to problemem, ale zdecydowanie mniej niż na początku, czyli do wszystkiego się można przyzwyczaić.
No. Co sądzi o współczesnej szkole? Co by Pani zmieniła?
Znaczy myślę, że współczesna szkoła nie jest dopasowana do zmian w świecie, do tych zmian technologicznych, cywilizacyjnych jeszcze, mimo że cały czas pojawiają się jakieś programy, projekty typu teraz Laboratoria Przyszłości, prawda? Tak jak wy w tej chwili możecie ćwiczyć się w dziennikarstwie. Myślę, że po pierwsze trzeba by zredukować liczbę uczniów w klasie po to, żeby można było pracować bardziej projektowo. Bo im mniej osób, tym myślę, że łatwiej pracuje się, no właśnie bazując na samodzielności uczniów.
Co jest Pani największym osiągnięciem?
Co jest moim największym osiągnięciem? <laughs> Nie wiem.
Pytanie za sto punktów.
Trudno mi powiedzieć, co takiego bym uważała za swoje największe osiągnięcie. No nie wiem, być może to, że jestem nauczycielem.
Jakie są najważniejsze potrzeby naszej szkoły?
W tej chwili uważam, że przydałoby nam się kilka e, monitorów interaktywnych. Także jeżeli w tej chwili dostałabym jakieś większe pieniądze, to e, kupowałabym monitory interaktywne.
W sali od plastyki tutaj.
No, sala od plastyki to w ogóle powinniśmy zrobić taką plastyk, plastyczną salę z prawdziwego zdarzenia, nie? Z jakimiś sztalugami na przykład, innymi stolikami. Potrzeby u nas w szkole są duże ze względu na to, że szkoła, cały budynek nie jest taki nowy. Więc tutaj remonty, dużo rzeczy. Ale mówię, zaczęłabym, jakbym miała takie większe pieniądze, to na pewno zaczęłabym od monitorów interaktywnych do ka- każdej sali. Zlikwidowalibyśmy zwykłe tablice wtedy, kredę sypiącą się i myślę, żeby było nowocześniej. Być może dobrze by było, gdyby były na przykład w każdej sali tablety dla uczniów, nie? Gdzie można by było korzystać. No, myślę, że trzeba by unowocześnić szkołę, z, dostosować ją do, no, do, do współczesnych potrzeb, do tego, jak wy funkcjonujecie w domu. Ale jednocześnie na przykład, co planujemy trochę, z czego nie będziecie zadowoleni, zlikwidujemy prawdopodobnie smartfony na przerwach. <laughs>
Nie. Co, y, czy w najbliższym czasie zapowiada się jakiś remont?
Może większego remontu nie planujemy. Znaczy, nie, nie do końca. Będzie, będzie na pewno remont dachu na sali gimnastycznej, ponieważ nasz przecieka dokładnie.
Bo tam przecieka. Pani od muzyki.
Tylko że to y, gmina planuje, bo to dostała gmina takie większe pieniądze na, na remont sali. Sala będzie remontowana nie tylko ten dach, ale tam, gdzie te dachy na szkole nie najlepiej funkcjonują, też będą piece centralnego ogrzewania, żeby przypadkiem y, nie zgasło nam, nie, ogrzewanie w zimie. Także są takie większe planowane, no ale oczywiście będziemy też tak doraźnie robić jakieś malowania korytarzy na przykład.
Co jest pani największą pasją?
Moją największą pasją? Lubię wiele rzeczy. No, lubię góry, lubię chodzić po górach, lubię ruch ogólnie, lubię chodzić z psem na spacery, lubię zwierzęta, co widać, rybkę na przykład. Teraz sobie sprawiłam, a nawet więcej, siedem rybek. Lubię czytać książki, oglądam dobre filmy.
Bardzo fajnie, dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, zapraszamy do wysłuchania rozmowy z panią Joanną Cioch, szkolną sekretarką.
Dzień dobry.
Pierwsze pytanie, czym zajmuje się szkolny sekretariat?
Szkolny sekretariat jest miejscem, gdzie przyjmowani są petenci szkoły, zanim trafiają do pana dyrektora, na przykład uczniowie, rodzice, nauczyciele.
Drugie pytanie. Co konkretnie należy do Pani obowiązków?
Do moich obowiązków należy gromadzenie i przechowywanie informacji, wykonywanie prac administracyjno-biurowych, przyjmowanie interesantów i załatwianie ich spraw, na przykład wydawanie zaświadczeń, legitymacji szkolnych, kart rowerowych, przyjmowanie, segregowanie i przekazywanie korespondencji, a także obsługa faksu, komputera i innych urządzeń biurowych.
Trzecie pytanie. Czy lubi Pani swoją pracę?
Tak, bardzo lubię swoją pracę.
Czwarte pytanie. Co jest najważniejsze w Pani pracy?
Najważniejsze w mojej pracy wydaje mi się, że jest sumienność i rzetelność.
Co Pani najmniej lubi w swojej pracy?
Wszystko lubię w swojej pracy. Nie ma takiej rzeczy, której nie lubię.
Jakie trzeba mieć wykształcenie, żeby zostać sekretarką szkolną?
Mhm. Praca na stanowisku sekretarki wymaga wielu kwalifikacji i umiejętności oraz określonych predyspozycji. Co do wykształcenia na stanowisku sekretarki może pracować osoba, która ukończyła szkołę średnią, lecz im większe wykształcenie, tym większa szansa na pracę w takim miejscu.
Siódme pytanie. Jak długo już y, tu Pani pracuje?
W szkole pracuję już prawie osiem lat.
Ósme pytanie. Jak się Pani pracuje w szkole, w której kiedyś się Pani uczyła?
Bardzo dobrze.
Dziewiąte pytanie. Jakie są Pani zainteresowania?
Moje zainteresowania. Pierwsze to zabawa z dziećmi, drugie taniec, a trzecie ochotnicza straż pożarna.
Dziękujemy za interesujący wywiad.
Też dziękuję bardzo Wam, dziewczynki. Bardzo miło było.